Zapraszam na filmik, w którym spróbujemy wykonać proste zadanie graficzne, czyli narysujemy sobie obrazek słonecznika z wykorzystaniem pracy na warstwach. Do pracy wykorzystamy tym razem nie Gimpa, a narzędzie, które nazywa się Pixlr Editor. O, zajrzyjmy sobie na, na tą stronę. pixlr kropka com. Mamy do dyspozycji dwa rodzaje narzędzia: łatwy w użyciu fotoedytor oznaczony literką X i potężny, potężny edytor dla profesjonalistów. My wybierzemy ten oznaczony literką E. Zaakceptujemy cookies i uruchomimy narzędzie. Um, mam tu już jakiś stary projekt, ale teraz możemy albo skorzystać z jakiegoś um, wzoru, e, możemy próbować stworzyć kolaż, ale my wybieramy opcję otwórz, utwórz nowy. Nazwijmy sobie nasz projekt um, Słonecznik. Nie włączamy tła, szerokość obrazka ustalmy na siedemset pięćdziesiąt pikseli, wysokość na tysiąc, no i wybieramy utwórz. No dobra, mamy tutaj pustą warstwę. Może troszeczkę tutaj da się, o, da się to rozwinąć. Mamy tutaj pustą warstwę, kliknijmy ją prawym guziczkiem i nadajmy jej nazwę tło. Zamknijmy tę, to menu. Mamy pustą warstwę o nazwie tło. Znajdźmy tu narzędzie wiaderka. Jest narzędzie wypełnij. Um, wybierzmy sobie jakiś niebieściuchny kolorek, delikatny. Wybierzmy OK i zalejmy tą warstwę niebieską farbką. Teraz wybieramy ikonkę plusika i opcję pusty. Mamy nową warstewkę. Troszkę rozciągnijmy narzędzie. Mamy nową warstewkę, nadajmy jej nazwę łodyga i zamknijmy. Teraz spróbujmy tu sobie wybrać jakiś tym razem już zielonkawy kolorek, bo będziemy rysować łodygę naszego słonecznika. O, niech to będzie coś takiego. Wybierzmy OK. Przejdźmy na narzędzie pędzelka. Um, grubość czterdzieści. Nie. Klikam sobie w to miejsce i wybieram, załóżmy, no nie wiem, dwadzieścia. No, dwadzieścia pikseli, taki dosyć twardy pędzelek, tylko dwa procent miękkości jest OK. Zamykamy to narzędzie. Spróbujmy narysować naszą łodygę na nowej warstwie. Niech to będzie jakiś taki łodygowaty kształt. Ok, wystarczy. Wybieram ikonkę plusika, nowa pusta warstwa. Zmieńmy jej nazwę na listki.
I zamknij. Tym razem wybiorę nieco jaśniejszy kolorek. Znowu narzędzie pędzelka jest wybrane. No, reklamę sobie zamkniemy. Wybierzmy tym razem jakiś nieco cieńszy pędzelek, załóżmy około piętnastu pikseli. I spróbujmy narysować łodygę, list, płatki, płatki, przepraszam, płatki. Niech to będzie listki, listki oczywiście. Niech to będzie coś, co przypomina choć trochę listki. Ok, załóżmy, że, że to są listki. No, przypominają. Zmienię grubość pędzelka znowu. Narysuję siatkę listków. Ok, nie zwracam uwagi bardzo na estetykę, nie mam talentu do rysowania, ale niech to choć trochę przypomina słonecznik za chwilę. Ok, mamy tutaj, jak się coś nie uda, to kontrol Z, cofamy operację i próbujemy jeszcze raz. Teraz narzędzie wiaderka, jeszcze troszkę jaśniejszy, wesoły kolorek. O, co, pomyliłem się, kontrol Z. Coś nie mogę tutaj trafić. A spróbujmy za pomocą klawisza, a nie, tutaj sama rolka myszki działa. Spróbujmy coś, to narzędzie mi tutaj sprawia kłopoty. I muszę raz za razem cofać. Może nieco zmniejszymy tolerancję narzędzia. O, troszkę lepiej. Kolory były zbyt zbliżone do siebie, te zielone. Tolerancja była ustawiona aż na trzydzieści dwa przed chwilą, więc narzędzie wyłapywało ten zielony kolor. Ok, trochę mi nie podoba się to, że te listki nachodzą na łodygę. Wybrniemy z tego, przesuwając warstwę listków pod łodygę. W tej chwili warstwa z łodygą przysłania listki. Ok, rolką myszki oddalam nieco widok. Tworzymy plusem nową warstwę, pustą warstwę. Zmieniamy jej nazwę na płatki. No i teraz najtrudniejsza dla mnie część, czyli narysowanie płatków. Wybierzmy tu jakiś żółtawy kolorek, zbliżony nieco do koloru słonecznika, niech będzie. Ok, no i spróbujmy tak, no lepiej czy gorzej te płatki narysować. Oj, kontrol Z, zapomniałem zmienić narzędzia na pędzelek.
Grubość dziesięć może zostać. Reklamy trzeba cierpliwie zamykać, to darmowe internetowe narzędzie. Ok, spróbujmy stworzyć tu jakieś takie podstawowe kształty płatków. Um, no nie. Ja sobie, jako że nie umiem rysować, to najpierw narysuję te, ten kształt mniej więcej podstawowy. Potem dam tu jakieś płatki, o, że tak powiem, pomocnicze. No i będzie to coś, co przypomina, przy odrobinie dobrych chęci przypomina słonecznik. Ok, rysujemy, rysujemy. No tu jeszcze dodam jakiegoś. Ok, jak już mniej więcej mamy kształt przypominający e, słonecznik, to przejdźmy znowu do narzędzia wiaderka. Pozalewajmy farbą mm, puste miejsca. Zalewamy, zalewamy, zalewamy. No, jeszcze gdzieś tu może się uda trafić w ten niebieściuchny. Nie. Ok, no takie coś już załóżmy niech zostanie. Warstwę płatków muszę przesunąć ponad łodygę, żeby łodyga nie zasłaniała. Została nam jeszcze jedna warstwa, oczywiście nowa, pusta. Nazwijmy ją sobie prawy guzik. Zmieniam nazwę na środek, bo jeszcze ten środek słonecznika musimy tutaj narysować. Zmieńmy kolorek na jakiś taki ciemno-żółty, bardzo ciemno-żółty. No niech to symuluje środek słonecznika. Wybiorę tu jakiś dwustopikselowy. No może być. Um, Jakiś taki dosyć duży pędzelek, żeby jednym kliknięciem łatwo narysować środek. Ok, no załóżmy, że to mniej więcej przypomina słonecznik. Nasza praca zakończona jest. Jeszcze pozostało zapisać plik. Mam tutaj formaty nie zapewniające mi zapisywania tego na, jako z warstwami. Dopiero format P X Z prawdopodobnie pomoże mi w tym. No ale wybierzemy sobie tutaj, załóżmy J P G A. Pobierz. Pracuję w przeglądarce, no muszę tu reklamę obejrzeć, ale już za chwilę mogę to okno zamknąć i pliczek mam. I plik jest gotowy tutaj do zapisania w zależności od ustawień przeglądarki. Praca jest zakończona. Spróbujmy jeszcze zapisać to jako ten ostatni P X Z Pixlr. Pobierz. No i znowu mam tutaj w formacie P X Z, który pozwoli mi na zapisanie z warstwami. Ok, nasze zadanie jest wykonane. Dziękuję ślicznie.